Witam Was po raz kolejny. Oto nasz piąty? Chyba piąty odcinek, już sama nie wiem. Dopiero zaczynam, a już się gubię w liczbach. Przede wszystkim, tak się kiedy wczytuję, chciałabym bardzo Wam podziękować za wszystkie komentarze, za każde miłe słowo. Naprawdę zadziwiliście mnie. Każdy, wszyscy i każdy z osobna. W związku z czym dziękuję Wam bardzo. I zobaczymy, czy moje kolejne odcinki będą się polepszały, czy będą coraz bardziej Wam się podobały. Mam nadzieję, że tak. Wysiłek na coś musi się zdać w końcu. Skończyliśmy na pokonaniu trzech rozbójników, rabusi. Rabusi, rabusi. I mówiłam o tym, że będziemy mieli do załatwienia jeszcze jedną małą, choć tak, nie tak małą sprawę. Znajduje się ona no gdzieś tutaj, ale nie wiem gdzie. A zaraz znajdę. Zaraz wszystko znajdziemy. Dzisiaj postaram się nagrać... Coś mnie atakuje, nie wiem co. Dzisiaj postaram się nagrać szczury. Yy, może nie wiem, trz, dwa odcinki, trzy odcinki. Sama jeszcze nie wiem. W zależności ile czasu będę miała. O, nie żyje. Bierzemy ogon. Ogon. Otóż tak, też była prośba, żeby wszystkie dialogi zostawić, żeby ich nie przewijać, ani nie, nie skracać ich wypowiedzi. Wobec tego będę nie wszystkie zostawiać. Będę milczała w tym czasie, żebyście mogli sobie i posłuchać, i poczytać. No i komentować będę przede wszystkim w trakcie akcji. Czy tak jak na przykład teraz. Nie mamy niesamowitą akcję. Otóż chodzimy. Jest to tak intrygujące. O, znowu szczury. Tak, jak jest wróg, automatycznie gra się pauzuje. To nie ja pauzuję te gry. Co nawet jest dobre, bo na przykład zostawię sobie, jak gram sama, zostawię grę, nie wiem, pójdę po sok, pójdę po wodę i w tym samym, w tym, nie w tym samym, po prostu w tym czasie przyjdzie wróg i mnie zabije, a tak się właśnie zatrzyma gra i nic mi się nie stanie. Gdzie jest wróg? Gdzie jest przeciwnik? A tam. No, nie, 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 nie. Lecimy dalej. A czekaj, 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 czegoś mi brakuje. Czegoś mi brakuje. Um. A, chyba tam. Może nie, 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 nie. Jezu, zgubiłam się, no nie, no. Nie gubię się podczas grania, podczas nagrywania zawsze się zgubię. Ach.
Niedołężność. Tutaj już byłam chyba, nie? O matko, pokażcie mi mapę. No, no, no nie. O, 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 szczury. To zabijemy, bo tam chyba beczki są. W ogóle w złą stronę poszłam. Jak to jest możliwe? Jak ja mogłam to zrobić? A, nieistotne. Wytrzymacie te parę minut. Chyba. Nie wiem. Liczę na waszą cierpliwość. Ja mam jej czasem aż za dużo, a czasem aż za mało. No ale tutaj jak nagrywam, to cierpliwością nie grzeszę. O, w ogóle rzucił zaklęcie już po zabiciu szczura. Ale silne ma zaklęcie, więc to jest bardzo przydatne. Szczególnie teraz będzie właśnie przydatne. O ile się stąd wydostanę. Raczej dostanę tam, gdzie chcę. Ech. dwadzieścia siedem stopni. W cieniu. Ja się stąd wyprowadzam. To jest niedorzeczne. Nie, nie jestem w stanie wytrzymać takimi temperatur-, tem-, tem, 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 temperaturami. Jeszcze w mieście to już zupełnie nie da się. Dzisiaj byłam w szkole. Grałam na jednej godzinie w koszykówkę. I muszę przyznać, że to był nie tyle błąd, co to było sadystyczne, masochistyczne. I teraz jest jeszcze bardziej ciepło niż było. No dobra, czy ja teraz dobrze idę? Nie no, nie mów mi, że w ogóle... Co ja robię? Gdzie ja jestem? Gdzie to jest? Gdzie... O. Boże, jeżeli ja się zgubiłam w takim miejscu, to... To to jest niemożliwe. Nie, to jest niemożliwe po prostu. Gdzieś tam już byłam, wszędzie tu byłam. Jakoś nie wiem, nie wyobrażam sobie, że ominęła... Nic nie ominęłam. Gdzie jest... <laughs> Boże, ci co znają grę, to już wiedzą, czego szukam. A nie rozumiem, gdzie się to podziało. Eee, tak, ja zgubiłam przeciwnika misji. Znaczy w sensie, że przeciwnika, którego mam pokonać. I nie mogę go znaleźć. To jest żenujące. Nigdy się nie gubię w grach. Nigdy nie mam takich problemów jak orientacja, jak... Nie wiem, czy to nagrywanie mnie tak rozprasza? Nie, no niemożliwe. Zawsze gadam ze sobą, jak... Znaczy jak nagrywam, jak gram.
Chyba nic nadzwyczajnego. No nic, najwyżej posłuchacie mnie dłużej. Zawsze mogę mówić, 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 mówić. W tym jestem dobra. To mi zawsze mówiono. Chociaż, no cóż, nie, nie wszyscy mówili mi to w sensie, że co fajne. No ale po raz setny ich mijamy i znikają. Nie wiem, jak szybko znikają tutaj ciała. Nie wiem, czy po opuszczeniu lokacji, czy nie znikają w ogóle. Nie sprawdzałam tego. Zazwyczaj nie miałam takiej potrzeby. Chociaż przy ważniejszych postaciach to zapisywałam przed na przykład zabraniem z nich rzeczy, bo czasem mi się nie udało wydobyć niczego ciekawego, a powinno. Dobra. Może jednak... No nic, idę po prostu. Nie wiem, nie wiem, po prostu zgubiłam się, najwyżej nie wrócę, bo tutaj już się nie wraca. Tam nic nie ma. Jeszcze sprawdzę. Nic tu nie ma. No tam coś jest. Ale tam już byłam chyba. Nie, nie byłam, nie to. Ale też tutaj chyba... O, czekajcie, tam coś jest. Mm. Nie wiem, czy to to, ale... Ale, ale... Jest! Udało się, Boże. Jest nasz niedźwiedź! Nie pamiętam, czy był strasznie silny. Wiem, że go szybko pokonywałam. Z jego pomocą to się... O matko, Jezu, połowę życia mu zabrało. Nigdy mi nie zginął. Nie wiem, co się stanie, jak zginie. Co tam zrobiliśmy? Corpofrigo. No tak, jeżeli chodzi o zaklęcia, to ja się w ogóle nie znam. Znaczy, takich tych nazw nie znam. Więc jak ktoś mnie zapyta, co to zaklęcie robi, to nie wiem, co ty mówisz. Pokonaliśmy godnego wroga, zdobyliśmy sławę i chwałę. No bez przesady. To tylko niedźwiedź. Jakby za niedźwiedzia dostawano sławę i chwałę, to nasi myśliwi dzisiaj dzień to mieliby sławy i chwały aż za dużo. Chociaż nie, nie wiem, a zresztą już w tych szkieletach niektórych coś jest, w tych akurat nie. Niedźwiedź miał żarełko. Misji, zaraz zobaczę, moment, wejdę na górę. Ogrobię wszystkie truposze i... No, no, no. O matko, wylewitowała. Idź. Nie, nie pójdziesz. Idź, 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 idź. Zobaczmy. osiem minut. No to zaraz. I zaraz. Zaraz będzie kolejny odcinek. Z tego się robi. Oczywiście nie wiem, kiedy utnę. Więc będę ucinać w trakcie mowy, tak jak zresztą przy, przy pierwszej serii.
Możemy iść dalej. Ten biegnie. Tego. O Boże, wysłów się. Jakby chciał wszystkich teraz zaszlachtować przed sobą. A i tak zaklęcie przygotowuje się jakiś tam czas, tak jak to ładowanie zawsze, więc nie wiem, po co tak biegnie. Istotne, powinien biec jak Gandalf. Albo iść po prostu. Chociaż nie, jakby szedł, to... Uu. Są takie misje, że, że na przykład trzeba kogoś odprowadzić i to on idzie zamiast biec i to uu, uu, ty tam biegniesz, a on... My też możemy chodzić, mamy chodzenie. Ale ja tak nie mam zamiaru. Nigdzie nie dojdziemy wtedy. Przynajmniej jeżeli normalnie miało, mogłoby zająć na przykład sto odcinków, to ja bym to przeszła w dwieście odcinków. Wczytuj się. No, no, no. No, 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 no. No. Tak, te porady, one się bardzo często powtarzają. Po jakimś czasie to już zaczyna być o, ciągle to samo. Chyba nie muszę czytać. No, większe rzeczy najważniejsze to sama mówię. Co to? Co to? Świeże powietrze, świetnie ci poszło. Teraz się przeteleportuje i nas zostawi. Aha, no nie wiem, czy wam udało się przeczytać ten tekst. Ja dosyć... Nie, żebym szybko czytała, ale jak tak jest na monitorze, to przyzwyczajona jestem, już czytam dosyć szybko. Postaram się czytać powolutku w głowie, żebyście wy mogli sobie sami zilustrować, co tam ciekawego powie. Może coś znajdziecie, jakąś fajną informację, której ja nie zauważę. Byłoby super. Zawsze jakaś pomoc. Nie będę nagrywać całej gry od razu, hurtem. Znowu są wrogowie. Więc zawsze mogę liczyć na waszą pomoc. Nie znam gry tak do końca. Tak zwanie na ślepo trochę idę. No nie, no na początek nie, ale potem to tak. No, no. Ej, zrobił mi rany. A nie, to było. To są trzy. No, o Jezu, w ogóle tych nie używam. Dlaczego? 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 Cztery. A takie ciosy to normalnie zadajesz. O, tak było dużo. szesnaście. To był ładny cios. No, no, no. Ojejku, no przedtem wam szło szybciej, a macie już drugi poziom, ty przynajmniej masz drugi poziom i nadal to robisz tak wolno. Okej. Bierzemy kawałki skóry. O ile się nie mylę, są nam niepotrzebne do niczego. A moment. Miałam pokazać misję.
Zaginiony mag. Znajdzie, znaleźliśmy go, wyprowadziliśmy. No teraz musimy się spotkać z nim w Avestrue, Avestrue, no jakoś tak. Mm, czyli na moście tam będzie, przy moście stał. Ubij niedźwiedzia i porozmawiać mamy z myśliwym. Pokazać mu głowę chyba. O, ale spoiler. A, zresztą sami zobaczycie. Mamy iść do Rakurima, ale... Raku... O matko, Rakoriuma! Nie! I znowu się pomyliłam. A trenowałam! No właśnie, sarna. Rano wstałam i powtarzałam imię. Przeczytałam sobie cztery razy na głos i mówię, teraz się nauczę. Nie, no skądże? Tego się nie da nauczyć. Wilk. Myśliwy. Owl Stone. Owl Stone, czyli sowia, sowa skała, sowi kamień.
I am indebted to you forever. How can I?